Zdrowie psychiczne jest jednym z najważniejszych filarów naszego ogólnego dobrostanu, ale często bywa zaniedbywane. Dziś bardziej niż kiedykolwiek musimy zacząć otwarcie rozmawiać o emocjonalnych wyzwaniach, z którymi borykamy się na co dzień. Zastanawiałeś się kiedyś, jaki wpływ mają Twoje myśli i emocje na jakość Twojego życia? W świecie, który pędzi do przodu i stawia nas w ciągłej gotowości, wiele osób boryka się z przytłoczeniem emocjonalnym, stresem, a nawet z poważniejszymi problemami jak depresja i lęk. Dlaczego ignorujemy to, co dzieje się w naszych umysłach? Dlaczego tak wielu z nas wciąż unika szukania pomocy, aby zadbać o swoje zdrowie psychiczne, tak jak robilibyśmy to w przypadku zdrowia fizycznego? W ostatnich latach Organizacja Światowej Zdrowia, WHO, poinformowała, że ponad 1 miliard ludzi na całym świecie zmaga się z jakimś zaburzeniem psychicznym. To alarmujące dane, które pokazują, że nie mówimy wystarczająco dużo o tym temacie. Stygmat związany ze zdrowiem psychicznym sprawia, że wiele osób cierpi w milczeniu, nie szukając niezbędnej pomocy. To musi się zmienić. Zdrowie psychiczne to nie tylko brak chorób, ale stan dobrostanu, w którym człowiek jest w stanie radzić sobie ze stresem codziennego życia, realizować swój potencjał, pracować produktywnie i przyczyniać się do dobra wspólnego. Chodzi o znalezienie równowagi, spokoju i harmonii z samym sobą. Czy wiesz, że już tylko 10 minut mindfulness może poprawić Twoją zdolność radzenia sobie ze stresem codziennego dnia? Albo że proste praktyki dbania o siebie mogą zmniejszyć poziom lęku? Sekret tkwi w tym, jak nasz umysł radzi sobie z sytuacjami, które przeżywamy. Dobrą wiadomością jest to, że tak samo jak trenujemy nasze ciało, możemy trenować nasz umysł, aby osiągnąć większą równowagę emocjonalną. Ale jak to zrobić? Co możemy zrobić w naszym codziennym życiu, aby poprawić nasze zdrowie psychiczne i naszą relację ze światem dookoła nas? Odpowiedź tkwi w małych, codziennych nawykach, które z czasem mogą przynieść ogromne zmiany. I nie chodzi tu tylko o myślenie pozytywne, jak sugerują niektórzy. Prawdziwa transformacja zaczyna się wtedy, gdy pozwalamy sobie na uznanie naszych uczuć, zrozumienie, skąd one pochodzą i przede wszystkim działanie z empatią oraz troską o nas samych. W tym wideo przyjrzymy się praktycznym i dostępnym sposobom dbania o Twoje zdrowie psychiczne. Porozmawiamy o tym, jak ważna jest autokompasja, jak praktyka mindfulness może zmienić Twoje reakcje na stres i dlaczego tak ważne jest, by szukać pomocy, gdy jest to potrzebne.
Dowiesz się również, jak rozpoznać sygnały, że Twoje zdrowie psychiczne wymaga uwagi oraz jak małe zmiany w Twoim zachowaniu mogą zrobić dużą różnicę. Pamiętaj, Twoje zdrowie psychiczne zasługuje na taką samą uwagę, jak każda inna część Twojego ciała. Nie jest słabością szukać wsparcia emocjonalnego, to jest siła. Nie jest słabością przyznać, że w pewnych momentach musimy zrobić sobie przerwę i zadbać o nasz umysł. Teraz, gdy już rozumiemy, jak ważne jest zdrowie psychiczne, przejdźmy do praktycznych działań, które mogą je poprawić. Dbając o swoje zdrowie psychiczne, nie musisz podejmować wielkich kroków. W rzeczywistości małe zmiany mogą mieć ogromny wpływ na to, jak radzisz sobie z wyzwaniami emocjonalnymi i w jakiej równowadze żyjesz. Praktyki autocare. Pierwszy krok do równowagi. Autocare to coś więcej niż tylko czas na odpoczynek lub zabawę. To przede wszystkim zaangażowanie w dbanie o siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Co dokładnie oznacza autocare? Autocare to działania, które pomagają odbudować i utrzymać zdrowie psychiczne i emocjonalne. Może to być tak proste, jak poświęcenie kilku minut na głębokie oddychanie, praktykowanie medytacji, czy zrobienie przerwy w ciągu dnia, by zrobić coś, co sprawia Ci przyjemność. Najważniejsze jest świadome podejmowanie decyzji na rzecz dbania o siebie. Przykłady codziennego autocare. Głębokie oddychanie i mindfulness. Praktyka mindfulness, czyli bycie obecnym w danym momencie, wykazała, że poprawia zdolność radzenia sobie ze stresem i lękiem. Wiesz, że już tylko 5-10 minut medytacji może znacznie zmniejszyć poziom kortyzolu, hormonu stresu. Spróbuj robić to rano lub wieczorem, aby szybko poczuć ulgę. Ćwiczenia fizyczne. Regularna aktywność fizyczna nie tylko poprawia zdrowie ciała, ale także umysłu. Ćwiczenia uwalniają endorfiny, które działają jako naturalne środki przeciwbólowe i poprawiają nastrój. Niezależnie od tego, czy chodzi o lekką przechadzkę, czy bardziej intensywną aktywność, ważne jest, by ciało było w ruchu. Zrównoważona dieta. To, co jesz, ma bezpośredni wpływ na Twoje samopoczucie. Zbilansowana dieta pomaga utrzymać stabilny poziom energii i poprawia koncentrację, co ma kluczowe znaczenie dla zdrowia psychicznego. Dobrej jakości sen. Sen to klucz do zdrowia psychicznego. Brak snu wpływa na pamięć, nastrój i zdolność radzenia sobie ze stresem. Upewnij się, że masz regularną rutynę snu, która pozwala Twojemu ciału odpocząć i zregenerować się. Zdrowie psychiczne to temat, który wymaga głębszego zrozumienia, ponieważ nie jest to kwestia, którą można rozwiązać prostymi rozwiązaniami.
Nasze umysły są złożone, a emocje, które odczuwamy, są wynikiem wielu czynników genetycznych, społecznych, fizycznych i psychicznych. W tym bloku przyjrzymy się bardziej złożonym aspektom zdrowia psychicznego, takim jak zaburzenia psychiczne, rola neurobiologii w emocjach, wpływ mediów społecznościowych oraz związek między ciałem a umysłem. Pierwszym, rola zaburzeń psychicznych. Kiedy lęk i depresja to nie tylko przemijające fazy. Mówiąc o zdrowiu psychicznym, nie możemy pominąć wpływu, jaki zaburzenia psychiczne takie jak lęk i depresja mają na życie ludzi. Często te problemy są bagatelizowane przez społeczeństwo, traktowane jako przemijające fazy lub zwykły stres. Jednak zaburzenia psychiczne są rzeczywistymi stanami, które mogą poważnie wpłynąć na dobrostan emocjonalny, fizyczny, a nawet społeczny danej osoby. Lęk to coś więcej niż tylko martwienie się w pewnych sytuacjach. Jest to stan ciągłego niepokoju, strachu lub paniki, który może zaburzyć codzienne życie i zdrowie fizyczne. Badania pokazują, że około 264 miliony ludzi na całym świecie cierpi z powodu lęku zgodnie z danymi Światowej Organizacji Zdrowia, WHO. To zaburzenie nie wybiera wieku, klasy społecznej czy płci. Może dotknąć każdego w dowolnym momencie życia. Podobnie, depresja to coś więcej niż zwykły smutek. Kiedy staje się przewlekła, może wyczerpać naszą życiową energię, sprawiając, że nie znajdujemy radości w codziennych czynnościach. Warto wiedzieć, że przy odpowiednim leczeniu te zaburzenia mogą być kontrolowane. Terapie takie jak terapia poznawczo-behawioralna, CBT, leki oraz techniki mindfulness wykazały skuteczność w leczeniu tych stanów. Druga. Neurobiologia zdrowia psychicznego. Jak mózg wpływa na nasze emocje. Neurobiologia odgrywa kluczową rolę w zrozumieniu, dlaczego czujemy to, co czujemy. Nasze emocje oraz sposób ich przeżywania nie są tylko wynikiem czynników zewnętrznych, ale także procesów zachodzących wewnątrz naszego mózgu. Mózg jest podstawą naszej percepcji i rozumienia świata. To tam generowane są nasze emocje i tam są one przetwarzane. Gdy mówimy o zdrowiu psychicznym, mówimy o tym, jak połączenia neuronowe i neuroprzekaźniki wpływają na nasze reakcje emocjonalne. Serotonina, dopamina i kortyzol to główne neuroprzekaźniki, które regulują nasze samopoczucie i nastrój. Brak lub zaburzenie tych substancji chemicznych może prowadzić do problemów emocjonalnych. Na przykład kortyzol, hormon stresu, jest wydzielany, gdy ciało znajduje się w trybie walki lub ucieczki.
Wysoki poziom kortyzolu przez długi czas może przyczynić się do chronicznego lęku i depresji. Nasz mózg reaguje automatycznie na stresujące sytuacje, ale techniki takie jak medytacja, które uspokajają umysł, mogą pomóc w zmniejszeniu nadmiernej produkcji kortyzolu, promując stan relaksu i dobrostanu. 3. Wpływ mediów społecznościowych. Psychologia wirtualnej łączności. Żyjemy w świecie coraz bardziej połączonym, a media społecznościowe odgrywają kluczową rolę w naszych codziennych interakcjach. Jednak nadmierne korzystanie z takich platform jak Facebook, Instagram czy Twitter może mieć negatywny wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Porównanie społeczne, czyli proces, w którym porównujemy siebie z innymi, to jeden z głównych czynników, które wpływają na naszą samoocenę i zdrowie psychiczne w środowisku online. Przeglądając posty innych osób, często idealizujemy ich życie, co sprawia, że czujemy się gorsi. Może to prowadzić do lęku, niepewności czy nawet depresji. Badania wskazują, że nadmierne korzystanie z mediów społecznościowych może zwiększyć poziom lęku i depresji, szczególnie wśród młodzieży. To, co miało być narzędziem do nawiązywania kontaktów i interakcji, może stać się źródłem niepokoju i poczucia niewystarczalności. Dlatego ważne jest, aby zrównoważyć czas spędzany w sieci, ograniczając go i będąc bardziej świadomym tego, co konsumujemy. Stres. Związek ciało-mózg. Jak dobrostan fizyczny wpływa na zdrowie psychiczne? Zdrowie psychiczne i zdrowie fizyczne są ze sobą ściśle powiązane. Często to, co wpływa na ciało, ma bezpośredni wpływ na umysł i odwrotnie. Ćwiczenia fizyczne na przykład nie tylko poprawiają zdrowie serca, ale także uwalniają endorfiny, neuroprzekaźniki, które działają jak naturalne środki przeciwbólowe, poprawiając nastrój. Badania potwierdzają, że ćwiczenia pomagają poprawić zdolność mózgu do regulowania emocji, co przyczynia się do zmniejszenia stresu i lęku. Również dieta odgrywa kluczową rolę w zdrowiu psychicznym. To, co jemy, ma wpływ na nasze samopoczucie. Dieta bogata w składniki odżywcze, takie jak kwasy tłuszczowe omega-3 i witaminy, może poprawić naszą zdolność radzenia sobie ze stresem i zapobiegać zaburzeniom psychicznym. Jelita są znane jako drugi mózg, a mikroflora jelitowa ma bezpośredni wpływ na produkcję neurotransmiterów, takich jak serotonina. Utrzymywanie zrównoważonej diety może być ważnym sojusznikiem w utrzymaniu zdrowego umysłu. 5. Znaczenie relacji społecznych. Potrzebujemy zdrowych więzi.
Izolacja społeczna to jeden z największych wrogów zdrowia psychicznego. Człowiek z natury jest zwierzęciem społecznym. Potrzebujemy znaczących relacji, aby czuć się spełnionym i zrównoważonym. Długotrwała samotność może prowadzić do wzrostu lęku, depresji i innych problemów emocjonalnych. Istotne jest, aby mieć kogoś, z kim możemy dzielić nasze uczucia i doświadczenia. Zdrowe relacje, zarówno rodzinne, jak i przyjacielskie, oferują wsparcie emocjonalne i pomagają w budowaniu solidnej podstawy dla naszej samooceny. Dodatkowo, mówienie o swoich uczuciach bez oceniania może odciążyć emocjonalnie i sprzyjać lepszemu zrozumieniu samego siebie. Po głębokim zanurzeniu się w temat zdrowia psychicznego, czas na refleksję nad tym, co udało się odkryć i jak możemy zastosować te informacje w codziennym życiu. Dbając o nasze zdrowie psychiczne, nie traktujemy tego jako jednorazowego zadania, lecz jako proces, który wymaga ciągłego zaangażowania, cierpliwości i świadomego działania. Podsumowanie najważniejszych punktów. Znaczenie autocare. Zdrowie psychiczne zaczyna się od troski o siebie. Proste praktyki takie jak medytacja, głębokie oddychanie, ćwiczenia fizyczne oraz zrównoważona dieta mają ogromny wpływ na to, jak czujemy się na co dzień i jak radzimy sobie z wyzwaniami emocjonalnymi. Autocare to nie egoizm, to konieczność dbania o siebie, aby móc funkcjonować w pełni. Autokompasja jako fundament. Bycie łagodnym dla siebie jest kluczowe dla utrzymania zdrowia psychicznego. Zamiast krytykować siebie, bądź bardziej wyrozumiały. Autokompasja pozwala patrzeć na swoje błędy z większą empatią, co sprzyja procesowi emocjonalnego leczenia. Pamiętaj, że nikt nie jest doskonały i to właśnie czyni nas ludźmi. Poszukiwanie pomocy profesjonalnej. Nie można zapominać o znaczeniu szukania wsparcia profesjonalistów. Terapia to nie tylko pomoc w kryzysowych momentach, ale również doskonałe narzędzie do rozwoju i samopoznania. Szukanie pomocy to akt siły, a nie słabości. Gdy sięgniesz po pomoc, otwierasz drzwi do życia w pełniejszej harmonii. Związek ciało-mózg. Zrozumienie, jak ciało i umysł są ze sobą powiązane, jest kluczowe dla zdrowia psychicznego. Regularne ćwiczenia fizyczne, zdrowa dieta i odpowiednia ilość snu mają ogromny wpływ na nasze samopoczucie. Ciało i umysł muszą współpracować, aby osiągnąć pełnię zdrowia. Znaczenie relacji społecznych. Izolacja społeczna to poważny problem, który może prowadzić do wzrostu lęku i depresji.
Potrzebujemy zdrowych, wspierających relacji, które pomagają w budowaniu poczucia bezpieczeństwa i samoakceptacji. Dzielenie się swoimi uczuciami z bliskimi jest niezbędne dla zachowania równowagi psychicznej. Odpowiedzi na pytania poruszone w wideo: jak mogę zacząć dbać o swoje zdrowie psychiczne? Zacznij od małych kroków. Poświęć kilka minut dziennie na medytację, regularnie praktykuj autokarę i szukaj wsparcia, jeśli czujesz, że tego potrzebujesz. Najważniejsze to podjąć pierwszy krok i być konsekwentnym. Czy terapia naprawdę pomaga? Tak. Terapia to potężne narzędzie samopoznania i uzdrowienia. Oferuje bezpieczną przestrzeń do zrozumienia swoich emocji, nauki radzenia sobie z nimi oraz rozwijania umiejętności, które pozwalają poprawić zdrowie emocjonalne. Dlaczego zdrowie psychiczne jest tak samo ważne jak zdrowie fizyczne? Ponieważ nasza psychika wpływa bezpośrednio na naszą zdolność do życia w pełni. Równowaga emocjonalna ma wpływ na nasze relacje, pracę, a także zdrowie fizyczne. Dbając o zdrowie psychiczne, inwestujemy w pełniejsze życie, praktyczny i emocjonalny wpływ na Twoje życie. Teraz, kiedy masz te narzędzia, pamiętaj, że prawdziwa zmiana zaczyna się od wewnątrz. Dbając o swoje zdrowie psychiczne, nie tylko poprawiasz jakość swojego życia, ale także stajesz się silniejszą, bardziej zrównoważoną wersją siebie. Praktykowanie tych strategii na co dzień pomoże Ci zmniejszyć stres, zwiększyć poczucie dobrostanu i poprawić zdolność do radzenia sobie z trudnościami życiowymi. Dbaj o swoje zdrowie psychiczne każdego dnia. Każdy mały krok ma znaczenie i prowadzi do bardziej zrównoważonego i pełnego życia. Droga ta może być długa, ale z cierpliwością, zaangażowaniem i odpowiednimi narzędziami możesz osiągnąć wewnętrzny spokój, na który zasługujesz. Zachęcam Cię do kolejnego kroku na tej drodze. Napisz w komentarzach: jestem gotowy zadbać o siebie i pokaż, że jesteś zaangażowany w swoją podróż do lepszego samopoczucia. Jeśli podobał Ci się ten materiał, polub go, udostępnij innym, którzy mogą tego potrzebować i subskrybuj kanał. Dzięki subskrypcji będziesz na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami na temat zdrowia psychicznego i emocjonalnego dobrostanu. Na końcu tego filmu znajdziesz dwa inne, które pomogą Ci w dalszym rozwoju. Gratuluję, że dotarłeś do końca. Jesteś osobą sukcesu, która podjęła świadomą decyzję, aby zadbać o siebie. Pamiętaj, jesteś silniejszy niż myślisz.